Siema, z tej strony Pompa. I dzisiaj zagrałem, jak widzicie, w Call of Juarez. No cóż, nie pytajcie, skąd ten pomysł na odcinek. No bo nie miałem, słuchajcie, generalnie co nagrywać. Jak aktywność na kanale jest bardzo słaba. No cóż, no nic, gadamy. No to teraz przechodzimy do giereczki. Poziom trudności. Łatwy, może być za nudno. Średni. Byłoby w miarę, w sumie nie, ja lecę, słuchajcie, z trudnym. Mam na imię Billy.
I'm Billy. Ma never say who my father was, so I don't got no last name.
Nazwisko? Nie znam ojca, a matka nigdy nie była chciała powiedzieć.
She gave me this medallion before I could talk.
Ten medalion podarowała mi, gdy byłem brzdącem, jestem z nim wyobraźnia świadka, więc dzieciaki dały mi takie przezwisko Świeca.
It's engraved with a candlestick, so that's what the kids call me. Candle. Beats Spick or Peppergut. Yeah, my mom's from Mexico.
I tak lepiej niż Brudaż albo Max.
Town I grew up in is just over the border, and the folks there are mostly white.
Tak, matka uciekła z Meksyku i większość w mieście i to osiedleńcy z północy, jak Thomas i
Like my stepfather, Thomas. A big, mean son of a bitch who'd just as soon backhand me as look at me. Grew up in a town called Hope. Pretty much the most hopeless place I ever seen.
mój ojczym, wielki, gruby skurwysyn, którego nigdy nie nazwałbym ojcem.
Full of drunks and drifters, thieves, liars, and those are the leading citizens.
Dorastałem w miasteczku o nazwie Hope. Mam nadzieję, ale to moje dorastanie było beznadziejne.
Like my dear stepfather, who knocked the tar out of me at least once a day, rain or shine. Said he was teaching me how to be a man, but all he taught me is how to take a beating.
Bieda, kurz, ulice pełne lupów. Mój drogi ojczym, który utłukł mnie, gdy tylko nawinąłem, mówił, że zrobi to, że zrobi ze mnie mężczyznę, ale chciał chyba zrobić ze mnie kalekę.
Last time he laid a hand on me was over 2 years ago. Took off and didn't look back. Left to find my fortune, the legendary Colt of Juarez. Wanted to prove to that SOB that I could be more than he ever was.
Po ostatniej awanturze porzuciłem dom na 2 lata.
The world's a hard place. I didn't find squat.
Chciałem skurwysynowi pokazać, że stać mnie na coś wielkiego.
Did meet a girl, though. Molly. Damn, she was pretty.
Postanowiłem, że znajdę legendarny skalp Juarez.
Didn't work out, though. My dad saw to that.
Oczywiście tylko
So now I'm back. Hungry? Broke. I don't have nothing.
się włóczyłem, czasem pracowałem, poznałem za to miłą dziewczynę Molly, ale jej ojciec zadbał, by nic z tego i nie wyszło.
Not even a last name.
Wróciłem więc, co miałem zrobić? Wszędzie tak traktują cię tak samo, podle, teraz nie mam nic, nawet nazwiska. Nazywam się Billy Świeca i jestem nikim. Uuu. No cóż, nasz bohater ma kiepskie życie. No dobra, lecimy z tym. Początek gry, no. Udaj się na farmę Toma. Czyli podpowiedź. W prawym górnym rogu znajduje się kompas, który pokazuje ci aktualny cel. Jeśli nie wiesz, gdzie się udać, idź w kierunku kropki. No dobra. Fajna, fajna wskazówka. Uuu, jak pięknie się prezentuje, patrzcie, woda, skały. O, patrzcie. To mi się podoba. Użyj spacja, spacja. No dobra.
Zobaczmy.
Well, there it is.
Oto ono, nadzieja, nowe życie.
Hope. A haven for outlaws, assholes, and hypocrites.
Dla zbiórka nauki różnych takich, co pragną. Dobra. Mam nadzieję, że wam się odcinek, słuchajcie, spodoba. Zostawcie subskrypcję z dzwonem. Wejdź ostrożnie, szukając półgłówek ze skali, jeśli zaczniesz się... Z tego, co doczytałem, S muszę... Kurde. Czekajcie. Spróbujmy zejść. O, oczywiście.
Jones Cabin. Good place to practice some shooting.
Rudera Joesa, mam nadzieję, żeby... A, nie, Boże. To mnie tak zaczyna, słuchajcie, irytować, jak nie mogę doczytać tego, co jest napisane. Naprawdę, no. Wiem, że to nie może być przeciągane. Ach, muszę poćwiczyć szybsze czytanie. No cóż, nie doczytałem, to nie doczytałem i tyle. Zobaczmy. Jakiś farmer chyba.
What the heck are you doing?
Co do cholery robisz? Zabiera się z mojej farmy.
Okay, easy.
Dobra, spokojnie. No dobra, więc no, witamy w tutorialu Call of Juarez. Podążaj za wskazówkami, by nauczyć się podstawowych zasad poruszania się w grze. Naciśnij dowolny klawisz, no. No i co teraz? Na dachu komórki za domem ukryta jest broń. Zabierz ją, unikaj Jonesa. Nie wiem, czy tak to się czyta. Nie wnikajcie to, jak ja czytam na imiona, bo po prostu ja nie umiem, słuchajcie, czytać ten angielski imion, jasne? Jeśli się pomylę, sorry, sorki. <clears throat> No dobra. Słuchajcie, zobaczmy. Udaj się na farmę Tomasa, to są cele. Historia. Aby skradać się, przytrzymaj klawisz filtr, okej. Chowając się w krzakach, pozostajesz niewidoczny. Użyj klawisz Q i A, aby wychylić się, wychylać, pozostajesz przez krótki czas niezauważony. Aha. Czyli nie mogę mu dać się złapać. Dobra, ciekawe co by było, gdybym się dał. Dobra. Zobaczmy, co jest tu. O, kibel. Co tu jest? Aby wspiąć na dach komórki, postaw pod ścianą skrzynę. Aha, okej. Dobra. O kurde. Użyj spacji W, aby wdrapać się na dach, spacji i przytrzymaj klawisz W. Okej. Dobra, udało się. Teraz otwórz skrzynkę, naciśnij F i zabierz z niej rewolwer i naboje, również naciskając F. Aha. Dobra. Świetnie, zadanie wykonane. Teraz masz broń, nie musisz obawiać się Jonesa. Możesz zejść z dachu i poćwiczyć strzelanie. Cel. Spróbuj trafić w butelki, znajdują się na skrzyni. Naciśnij dowolny klawisz, no. Dobra. Dobra.
I told you to get out.
Powiem ci, włóczęgo
Get off my property. Hey, you wouldn't shoot old Jones, would you?
Jones nie jest twoim wrogiem w tej grze.
I got nothing against you.
Nie tolerujemy krzywdzenia postaci neutralnych, koni czy bez zwłok.
You don't need no trouble.
Łamanie tych zasad spowoduje coś tam gry, usunięcie. Dobra, no i co teraz? Stań za beczkami, spróbuj trafić w znajdujący się cel. Pamiętaj, skupienie wzroku. Klawisz X pomaga w celowaniu. No, co teraz? A, kolejne pewnie. No. Świetnie, wykonałeś kolejne zadanie. W ten sposób nauczyłeś się podstaw poruszania się w grze. Możesz udać się na dalszą drogę. Ogółem, słuchajcie, ja nie wiem, jakie chcielibyście ten filmiki. Piszcie mi, czy chcielibyście filmiki z tej gry takie 15-minutowe, 30-minutowe, 20-minutowe. No żeby wiecie, no żeby się wam jakoś to oglądało. Jeżeli coś wam nie będzie pasowało w tym filmie, to powiedzcie po prostu co. Dobra. Wilk mnie zaatakował i co, mogę go ograbić, czy nie? Nie. No, szkoda. Dobra, schowajmy broń i zajmijmy się kolejnymi sprawami. Wracam, by odwiedzić mamę, jedyną osobę na świecie, w którym na mnie zależy.
I'm here to see the one person on earth who ever gave a damn about me.
Jest to za to w mieście, licząc Thomasa, kilka osób, których wolę nie spotykać.
My ma. Other than my stepfather, there's three sumbitches in particular I hope to avoid.
Najpierw Tim Powell, nasz szeryf, który zawsze wolał ścigać mnie niż prawdziwych bandytów.
Tim Powell, our sheriff, who always thought I was up to no good, even when I wasn't.
Jest cyle właściwie salonu i świata, jak mało.
Clyde Forrester, owner of the Grand Saloon, the meanest peckerhead you ever seen.
Brat ojczyma, największy sukinsyn, jaki wziął Biblię do ręki.
Then there's the biggest bastard of them all, my stepfather's brother, Reverend Ray, the most self-righteous son of a bitch who ever picked up a Bible.
Pastor Ray, największy sukinsyn, który wziął Biblię do ręki. Uuu. Nie wiem, co Billy ma do niego, ale z tego, co przeczytaliśmy, coś go wyzwał, że sukinsyn. No cóż. No dobra, idziemy do miasteczka. No. Zobaczmy. O. Ten szeryf. Poznaję po gwiazdce.
My, my. Billy Kent.
No, Billy świeca. Ile czasu minęło?
Been a long time, boy.
Sheriff,
I don't think Thomas will be too pleased to see you.
Szeryfie, Thomas chyba nie będzie szczęśliwy.
You come back to set things right with him?
Chciałeś by się z nim policzyć?
I'm just here to see my ma.
No to...
Well, before you go out there, I think you better give me your gun.
Ta, lepiej będzie, jeśli pójdziesz tam z bronią. Jeśli nie pójdziesz tam z
Hand it over.
But Sheriff...
bronią, daj mi ją.
Drop it, boy.
Powiedziałem, oddaj broń, chłopcze. A. Dobra. Dobra. Dobra, a następnie... Dobra. Oddać musimy mu broń.
Fine. Welcome back.
Aha.
Just don't do anything stupid, son.
I'm not your son.
Aha.
Thank God for that, boy. Thank God for that.
Aha, mamy nic nie robić głupiego. Dał nam...
I just got to town and the sheriff's already on my ass.
Więc szeryfa spotkałem już zaczyna, sukinsyn.
Son of a bitch. Damn, I gotta get myself a gun.
Psia krew, muszę poszukać broni. Zdobądź broń. Dobra. O, ale gęby tego miasta stają się norą.
Look at those hombres. They look like trouble.
Ciekawe, co będzie, jeśli podejdę do nich. Dobra.
Well, Billy Candle, ain't you a sight for sore eyes?
Słodziutki, możesz... Chcesz zostać mężczyzną?
Susie.
Suzy, ona trzyma.
She keeps a gun in her drawers.
I'm pissed at you, Billy. Here in town and you don't come to see your old friend Susie?
Hey! I just got in! I was planning on coming by.
No, no, zapowiada się ciekawie.
Yeah, right. Billy's planning things now. Get your skinny butt up here before I change my mind.
Właśnie na górę, zanim się rozmyśl. Ech. Ukradnij broń Suzy. Jeśli nie wiem, czy tam tak to się czyta. Jeśli źle przeczytałem, to przepraszam.
So far, so good.
Teraz to nie widać.
Don't see no sign of that SOB Forrester.
No, no, zobaczmy. Mogę poprosić o browarkę? Mogę cokolwiek? Nic a nic. Na karty mogę się zgłosić? Nie mogę.
What the hell you looking at?
No cóż. Suzy była na górę, pewnie tutaj.
Uh-oh.
O.
Billy the Spick.
Billy Max ledwo wrócił, już leci posuwać, ale chyba cię.
Where you think you're going, boy? Hope you don't think you're getting lucky. Not unless you got some money.
Relax, Clyde. I'm just here to say hello.
Your balls will be saying hello to my boot in a second, boy.
Zaraz.
You want a piece of Susie, you gotta pay, muchacho.
No dobra.
No money, no honey.
Forsa jest? Nie ma forsy. No cóż. Tu chyba za bardzo nic nie zrobię. No to jak ja mam wejść do niej? Czekajcie, tu jest jeszcze jakiś kufer. A, to jest tylko... To są tylko browary. Dobra, jak mówił tamten szeryf, nie róbmy nic głupiego. Ech, nie będę tłukł szyb. Dobra. Zobaczmy.
Flat busted, huh? Should've known. Thought you were gonna find the gold of Juarez.
Czyżbyś nie znalazł legowiska Złota Juarez?
Well, maybe you can find a rope to get your ass through this window.
Może chociaż znajdziesz jakiś sznur i wejdziesz oknem, tylko po cichu.
Don't raise a ruckus. I must be out of my mind.
No dobra. Coś, jakiś sznur. O, chyba piątka wyjąć bicz.
This whip'll do just fine.
No dobra. Prawie, aby chwycić niektórych przedmiotów. Ale no co? No i no zwaliłem, no i co? No i nic nie złapałem. A, o to tu chodzi.
Dobra, kiedy bicz zaczepił się o kondar lwowych skróć. Naciśnij oba przyciski myszy, aby zwolnić bicz można. Dobra. Podczas wiszenia. Aha, okej. Czyli z tego, co zrozumiałem, to jeden jest do góry, a drugi do dołu. No. Świetnie, czekajcie. Nie no. No cóż. Zapowiada się ciekawie. Tyle wam powiem. Dobra, wspinamy, wspinamy się. No i jesteśmy.
Hi, Susie.
Co powiesz?
Wait here. I'll be back in a minute.
Wracam, sprawdzę, co robi chyba.
I want to make sure Clyde is occupied.
I mógłbyś umyć się.
In the meantime, why don't you wash off some of that trail dust?
Aha. No, no.
All right.
Dobra, gdzie to jest?
Where the hell's that Derringer?
Właśnie, potrzebujemy broni, żeby powybijać kogoś. No, no. Znajdź broń, zanim wróci Suzy. Mam minutę na to, by to zrobić. Czekajcie. Szukajmy co. Ma tu broni. Czekajcie, może w szafę mogę? Nie mogę, nie mogę. Tu może jest. Tu też nie ma, tu też nie ma, no. Cholera, czas. W wiadrze też nie ma. Czekajcie, może tu? Czekajcie, może tutaj coś... O!
It's not loaded.
Wreszcie!
Damn it, Susie, where do you keep the bullets?
Clyde's occupied with Joanne, so we got some time to get reacquainted.
But we best keep our voices down, darling.
No.
So you never found the family jewels? Maybe I can help.
O, no, no.
<laughs> Oh my, you have grown.
Thought I heard you in here. You got an itch that needs scratching, boy? How about you let old Clyde take care of it?
O kurde. O ho, ho. O fuck, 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 fuck. O kurde. No, no, zaczyna się już pierwsza jacka. On ma naboje, ja nie. Po prostu świetnie. Autozapis. No i co teraz?
You're not getting away that easy.
Gdzie chowasz się, bękarcie?
A half hour with Susie for anybody who can get his hands on that little greaser.
Pół godziny zadąć kto go dorwie? Dorwie Maxa.
I'd skin that boy alive for a taste of that little trollop.
No dobrze, wymknij się niepostrzeżenie z miasta. No dobra. No i... O kurde. O nie, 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 nie. Nie, nie, ja nie chcę umierać. Zostawcie mnie. Nie chcę pomocy. Oj, gdybym miał jakąś tę, nie wiem, kamizelkę czy co, to wziąłbym ich z bicza. Ostrożnie, aby zejść. O kurde. Dobra, przytrzymując. Kurde. O fuck, 16 HP, kurde. Nie, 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 zostawcie mnie, zostawcie mnie. O cholera, w nogi.
Ajajaj. Tyle już straciłem. 16 HP, rozumiecie to? O. Dobra. Jezu, 16, dobra, 66 HP, nie najgorzej, lepsze te 66 niż te 16. Nie. Bo tak łatwo mi nie dadzą spokoju. Dobra. Kurde. Ajajaj. No po prostu, nie wiem, nie wiem co powiedzieć. Jakby to ująć. Używając bicza możesz chwycić się gałęzi, pokonując szerokie rozpan. Aha. Czekajcie, no. Czyli tak. No dobra. No i jak? No jeszcze! No jak? Ja już myślałem, że ich zgubiłem, a tu nic z tych rzeczy. Oni jeszcze mnie... Nie! Boże! Zginąłem. Porażka. No dobra, zobaczmy. Odkąd to zaczynam?
Getting away that easy.
Ało, aż odtąd.
A half hour with Susie for anybody who can get his hands on that little greaser.
O kurde. Niech będzie autosaving. Zresztą, czemu ja jeszcze tego nie zapisałem? Poczekajcie. Puste miejsce.
I'd skin that boy alive for a taste of that little trollop.
Dobra, leczenie. Wymknij się niepostrzeżenie z miasta. Zaraz będą mnie gonić i... Kurde. No nie, no nie, nie, nie. Poczekaj, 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 poczekaj. Uff. O ludzie. Jak się stąd wymknąć? Ostrożnie. Wow. Ostrożnie. Po S. O nie, 4 HP. No dobra, uwaga. 4 HP. 4 HP. No i dobra. Ile HP? 54. Aha. Czyli jedna butelka daje mi 50 HP. Spoczko. Oj, obym teraz nie spadł ten tam na dół. Dobra, uwaga. O, skok. Dobra, tuędy. Oj, oj, oj. Aż nie wiem, słuchajcie, co mam w ogóle teraz powiedzieć. Teraz się zrobiło tak cicho. Nie wiem, co ja mam, słuchajcie, co ja mam komentować to co się dzieje. O, dobra. Uwaga, dam radę czy nie? Proszę, tak, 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 powiedz, że tak. Tak, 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 tak. Nie no. Znowu.
Boże. Dobra, chociaż zróbmy chociaż dzisiaj, słuchajcie, tą misję. O kurde, 27 HP, 20 HP pomocy. No nie. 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 Od razu, na starcie, zginąć.
Here, hold on. Where do you think you're going?
Dobra, czekajcie, proszę, nie trafisz, nie trafisz, nie trafisz. Uuu, jeny. Dobrze, że to był tylko jeden nabój. Im więcej HP, tym lepiej. No dobra. Ostrożnie teraz. Ostrożnie. Z góry, szukając półek, skill. No dobra, uwaga. Kurde, skałka, skała, uwaga. Dobra, poczekajcie. Żeby tego nie powtarzać, zapiszemy sobie tę gierkę, żebym... Tak mówiłem. Ojeny. Nic w sumie zapomniałem, że poziom trudności jest trudny. I ja jeszcze się dziwiłem, czemu ja tak ciągle ginę. Nie no. Nie mogę teraz zginąć, po prostu nie mogę. Muszę skończyć tę misję.
Looks like we found you.
Kurde, no jak ja to mam przeskoczyć? Ej no, ej no bez żartów, jak ja mam to zrobić? Czekajcie, uwaga. To za bardzo nic nie da mi. Aj, poczekajcie. Nie mogę się cofnąć, jeszcze gorzej. Jak to mam zrobić? Czekajcie, dobry rozpęd i dam radę. No. Serio? Boże. Nie no, jak to, czekajcie. Do tej gry trzeba podejść rozsądnie. Dobra. Czekajcie, no to pomyślmy, jak zrobić to z tą gałęzią, żebym nie spadł tym razem. Dobra. Poczekajcie, zaraz dojdziemy tam. Ech, musi tu jakiś być sposób, żeby to przeżyć. Dobra, tutaj to nie trudno.
Looks like we found you.
A mogę tu jeszcze, czekajcie, ostrożnie, żebym nie spadł tam na dół. Powiedz, że tak, powiedz, że tak. Tak! Ja żyję. Uhuhu, coś wam nie wyszło, chłopaki. O kurde. O Boże, co ja wybrałem? Stop, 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 stop. Jak to się robiło? A, tak, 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 no. Boże, ja już myślałem, że znowu będą we mnie strzelać. Wczytuję. No. No, no, no. Kolejna chatka. Ograbimy. Zobaczymy, może tam znajdę naboje. Oh, jakby tam nikogo nie było. Zobaczymy. Czekajcie, jak to mam zrobić tak, żeby mi się tędy. Tędy. No dobra.
This is Crazy Frank's place.
W tej chacie mieszka stary Frank, weteran wojny, kompletnie stuknięty.
Lost his mind in the war. He's half a bubble off plumb, nuttier than a bedbug. If someone in this town has ammo, it's Crazy Frank.
Aha. Właśnie. O, czyli u niego możemy mieć amunicję. Zdobądź amunicję do broni. No. Zobaczmy, czy on jest w chałupie, czy go nie ma. Zobaczmy. No nie, jest tu.
Look, Lucy, it's Billy. Well, boy, did you find the gold?
There is no gold.
The gold of Juarez.
It's a fairy tale, okay? It don't exist.
Nie ma żadnego skarbu tu.
Right, I get it.
Aha, tak mówi Billy.
Mum's the word.
No dobra. Autozapis. Ciekawe, co on nam powie.
You want to take what's mine? One more step and Lucy'll blow your head clean off.
Boże. Spokojnie. No cóż, chyba aż tak się nie powinienem dziwić. Chłop jest nerwowy. Czyli, że jeśli spróbujemy z nim porozmawiać, to on nas zastrzeli. No ale nie mamy za bardzo wyboru. Poczekajcie, co my tu mamy? Lampę. Może tu coś jeszcze znajdziemy. Tu nic nie ma. O, wreszcie!
Hey, Lucy, what do you want to do with this little thief? Me and Lucy, three-shot men.
Strzelamy do kobiet, strzelamy do dzieci. Możemy zastrzelić naszego Amoigo.
So I sure as hell can shoot a lowlife like you.
Uuu. No, to ucieczka. Kurde. Masz bękarcie. O kurde. W ogóle ja nie wiem, co ludzie mają z tym bękartem. O co chodzi z tym Billim? No bo ja nie wiem, ludzie coś, słuchajcie, ten mają do Billy'ego.
Crazy old coot.
Tylko co? Bo mnie to dziwi. Ktoś mi wytłumaczy?
Nie wiem, bo załóżcie, że on coś tam... Czepiają się go, że coś tam bękart. Ja wiem, o co tu chodzi. Może się dowiem podczas tej gry. Na razie tylko wiemy tylko tyle, że ten... Czekajcie. Że jak ma na imię, po co przybył do miasta i co jeszcze? I że zdobyliśmy broń, amunicję. I mamy bicz. No i super. Będzie kogo zabijać. Dobra, to jakaś chałupa.
There it is.
Mój dom, opuściłem go, a to mój dom jedyny, jaki znam.
The only home I ever knew. Bet Mom's cooking dinner right now.
Mama robi pewnie obiad, już czuję.
Baking biscuits, making stew. I can almost smell it. Thomas! You get away from her, you bastard! You hear me? I'll kill you!
Jakiś Thomas, ten, o którym mówił Billy. Mówił coś, że on ma ten, coś do tego Thomasa, ten. Coś tam się go czepia, już zapomniałem co. No dobra, nie gadajmy tak bez sensu. Epizod drugi.
Oh, Lord.
Panie, dzisiejszych niedzieli, kiedy Kościół świeci pustkami, modlę się za wszystkich sił.
It is on this Sabbath day in this empty church I pray.
Co mam czynić, by nie stracić wiary w miasto? Jak wykrzyczeć z siebie jeszcze trochę energii i przyprowadzić do ciebie wszystkich, którzy zbłądzili?
What am I not to lose faith in people? Please, God, give me the strength to lead these sinners to righteousness.
Dziś w nocy zesłałeś mi sen, zobaczyłem upiory przeszłości. Co chcesz mi powiedzieć, Panie, że mieszkańcy Hope pogrążają się w mroku, jak niegdyś?
Last demons of my past visited me in a nightmare.
Na mszę zaprosiłem mieszkańców osobiście, każdą jedną zgubioną duszę.
What are you trying to tell me?
Przemówię do nich jeszcze raz, wskażę im drogę.
That the citizens of Hope are descending into darkness, just as I was once, trapped in the shadows of Satan's embrace?
Dobra, posłuchajcie. Epizod drugi z tym dziadem zrobimy ten. Zrobimy ten w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się, ja nie żebrzę, jeśli wam się naprawdę podobało, zostawcie łapeczkę w górę. Zachęcam do subskrypcji z dzwoneczkiem. Trzymajcie się, cześć, elo.